Narodowe Święto Niepodległości w duchu sportowej rywalizacji uczcili członkowie P T T K Husaria Koło Wojskowe Czarne. Zgodnie z wieloletnią tradycją ponownie zorganizowali rajd pieszy szlakami walk i męczeństwa, w którym udział wzięły dzieci i młodzież z Czarnego i Krzemieniewa. Po pokonaniu trzech kilometrów trasy uczniowie podzieleni na trzyosobowe zespoły wykonywali rozmaite zadania sprawnościowe, między innymi strzelanie z wiatrówki, rzut granatem do celu czy rzut beretem. W ramach sportowej rywalizacji sprawdzano także wiedzę uczestników na temat regionu oraz ich celność w rzucie do tarczy. Impreza miała jednak przede wszystkim na celu odwiedzenie miejsc pamięci poległych żołnierzy zarówno z pierwszej, jak i drugiej wojny światowej. Uczestnicy gromadzili na swoim koncie punkty za wykonywane zadania, co pozwoliło wyłonić zwycięskie drużyny. Oficjalnego ogłoszenia wyników dokonano w klubie pięćdziesiątego drugiego Batalionu Remontowego Ziemi Człuchowskiej.
Pierwszą y, miejsce w kategorii seniorów zajęła drużyna numer siedem, Tom Koleski, dziewięćdziesiąt osiem punktów. Zapraszam.
Ogólnie gratuluję, zapraszam Was do udziału w przyszłorocznym marszu. Jeszcze raz gratuluję. Proszę.
Mhm. W kategorii juniorów pierwsze miejsce drużyna numer szesnaście, Krzemień.
Proszę bardzo. Na pamiątkę.
To tam dla, dla waszej wychowawczyni, tak? O, i tu jeszcze.
Tak, w klasie sobie podniesicie, że godnie reprezentujecie szkołę w Krzemieniewie.
W kategorii seniorzy miejsce drugie zajęła drużyna.
Zawodowi krajacze pomidorów.
W kategorii juniorzy miejsce drugie zajęła.
Yy, drużyna numer jedenaście, D P D. Szkoła, Szkoła Podstawowa Czarne, osiemdziesiąt cztery punkty.
W kategorii seniorzy miejsce trzecie zajęła.
Yy, drużyna numer dwanaście, Messerschmitty, siedemdziesiąt osiem punktów.
Wybierzcie sobie nagrodę. No.
I w kategorii juniorów trzecie miejsce drużyna numer dwadzieścia cztery A, Tygrysy.
Najlepsze drużyny, oprócz nagród rzeczowych ufundowanych przez burmistrza Czarnego Jana Zieniuka, otrzymały grawertony okolicznościowe ufundowane przez dowódcę pięćdziesiątego drugiego Batalionu Remontowego Ziemi Człuchowskiej. Na zakończenie imprezy głos zabrał zastępca burmistrza Czarnego Ireneusz Witkowski.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim uczestnikom za uczestnictwo w tym, w tym marszu, w tym rajdzie. Myślę, że będąc w przeddniu wielkiego święta dla, nas, dla naszego państwa, dla naszej ojczyzny, święta niepodległości, jest to bardzo dobra forma pamięci, pamięci oddania swojego szacunku dla ludzi, którzy o tą Polskę walczyli, o tą Polskę, którzy walczyli czy to w powstaniu listopadowym, w powstaniu styczniowym, czy to walczyli o naszą wolną Polskę w pierwszej wojnie światowej, ale również Podziękowanie dla tych, którzy walczyli o naszą wolną Polskę w drugiej wojnie światowej. Wszystkim wam dziękuję. Myślę, że jest to bardzo dobra formuła, taka sportowo-obronna, w której możecie się wykazać i znajomością historii, i swoją sprawnością, a także takim partnerskim uczestnictwem, gdzie wszyscy razem chcemy uczcić to nasze piękne święto. Dziękuję wam wszystkim bardzo, dziękuję bardzo uczestnikom i dziękuję organizatorom, bo tak bez was, panowie, pewnie by się to nie odbyło.
W duchu sportowej rywalizacji Święto Niepodległości uczcili także członkowie Czarneńskiego Stowarzyszenia Tenisowego, którzy po raz dziesiąty zorganizowali w dniu jedenastego listopada ogólnopolski turniej tenisa stołowego.
Organizujemy turniej w trzech kategoriach: dla młodzieży, dla zawodników starszych i dla oldboyów powyżej pięćdziesięciu pięciu lat. W turnieju bierze udział pięćdziesięciu zawodników z różnych miejscowości: z Omulnej, Kościerzyna, Biały Bór, Białogard, Złocieniec, Borne Sulinowo, Człuchów, Chojnice, Koszalin, Nowa Wieś Lęborska, Czarna Woda, Płuczno, z północnych regionów Kamień Pomorski, z północnych regionów naszego Pomorza. Większość zawodników reprezentuje czwartą, trzecią ligę. Są zawodnicy z drugiej ligi i jest zawodnik z pierwszej ligi z Nowej Wsi Lęborskiej. Każdy zawodnik otrzyma posiłek w postaci gorącej zupy, pieczywo, jest gorąca herbata, kawa. Także zawodnicy biorący udział w turnieju również nie będą głodni, będą mogli podreperować nadwątlone siły podczas walki. Celem organizacji turnieju jest popularyzacja tenisa stołowego wśród różnych grup wiekowych, wyłonienie najlepszych zawodników we współzawodnictwie turniejowym, promocja zdrowego stylu życia poprzez czynne uczestnictwo w zawodach sportowych, integrowanie grup wiekowych i wzmacnianie więzi pokoleniowych, spędzenie miło wolnego czasu poprzez wdrażanie potrzeby aktywnego ruchu, promocja gminy Czarne przez sport. Nagrody na turniej ufundował sponsor Leszek Wąsikowski. Również ufundował puchary i trofea sportowe burmistrz Czarnego Jan Zieniuk i nagrody rzeczowe dla juniorów ufundowało Stowarzyszenie Tenisowe.
Klasyfikacja końcowa prezentowała się następująco. W kategorii juniorzy miejsce pierwsze zajął Hubert Bekisz z Białogardu, Miejsce drugie Patryk Lewandowski z Bornego Sulinowa. Miejsce trzecie Filip Wołyniec ze Złocieńca. W kategorii Open miejsce pierwsze zajął Krzysztof Piński z Nowej Wsi Lęborskiej. Miejsce drugie Mirosław Wroński z Nowej Wsi Lęborskiej, zaś miejsce trzecie Sławomir Januszewski z Chojnic. W kategorii seniorzy powyżej pięćdziesięciu lat miejsce pierwsze zajął Antoni Biedziuk ze Szczecinka, miejsce drugie Andrzej Witkowski z Białogardu, zaś miejsce trzecie Andrzej Krawczyk ze Szczecinka. Wszystkim nagrodzonym serdecznie gratulujemy i życzymy powodzenia w kolejnych edycjach turnieju.